Jedyną rzeczą jakby destrukcyjną, którą oni robią, to politycy, czy dziennikarze, czy aktywiści, oni bardzo często obierają sobie jakąś osobę, na podstawie której mogą dążyć jakby do swoich celów, nie? Bo ten pan tutaj w okularach, który, ja nie wiem, znaczy wiem, że to jest Łukasz Mejza, bo przeczytałem w internecie. Podejrzewam, że pewnie jakaś Solidarna Polska Konfederacja, coś w tym stylu. Nie było to ciężko wydedukować, <laughs> jeśli źle o Mai Staśko mówi, no ewentualnie PiS, ale myślę, że PiS to zamiast mówić, że trzeba coś zrobić, to to po prostu zrobił. Z jakiego on? Z PSL-u jest? Okej. No to kurwa, no to w sumie, no dobra, no to się pomyliłem, to przepraszam. Przepraszam Konfederację. <laughs> Myślałem, że w tym stylu. A PSL nie trzymał się, nie rządził z Donaldem Tuskiem jeszcze parę lat temu? Nie było tak, że oni jakby byli psiapsi, zanim PiS doszedł do władzy? To czemu go teraz z PSL-u cisną? No byli, no właśnie. PSL to chorągiewa, zawsze byli z tymi, którzy rządzą. Okej, dobra, no to... No. To takim minusem jest, że jakby... No jeśli ten człowiek nie wie, kim jestem i dowiedział się ostatnio z filmu i z dwóch artykułów, ma się za osobę myślącą, trzeźwo myślącą, inteligentną, to powinien jakby swoją opinię... Więc albo tak, są dwie opcje, albo on jest mega cyniczny, albo jest głupcem. Jeśli jest mega cyniczny, to znaczy, że wie i świadomo mówi, jedyne co Sergiusz Górski, vel Nitrozyniak robi w internecie, to szerzenie nienawiści. To jest cyniczny, bo jeśli wie, że na przykład, nie wiem, kurwa, w momencie, kiedy oni się kłócili w Sejmie o jakieś głupoty, to my dzięki chęci pracy, czy naszych szwaczek, czy naszych dystrybutorów, czy ludzi, was, bo też w sumie zbieraliśmy, to ja wziąłem też pieniądze z live'a, byliśmy na granicy, nie? W momencie, kiedy oni się kłócili, kurwa, o maseczki, czy należy coś zamykać, czy nie zamykać, co z perspektywy czasu jakby można jednoznacznie stwierdzić, że mogliśmy nie zamykać, ale wtedy nie było wiadomo, to my na przykład robiliśmy akcje, w których zbieraliśmy pieniądze na Polską Służbę Zdrowia, która jest niedofinansowana między innymi przez polityków. No znalazłby jeszcze z 10-15 innych rzeczy, żeby tak lekkomyślnie nie stwierdzać, że jedyne co robił, to szerzył nienawiść w internecie. To też z szerzeniem nienawiści w internecie też jest, że tak powiem, nie jest to zero-jedynkowe. Szerzył, nie szerzył. Chyba i owszem, nie miałem problemu, żeby komuś pancza zajebać w czoło, tylko jakby brzydzi mnie ta myśl, która obecnie jest propagowana, a mianowicie, że na naszych live'ach Gdzie między innymi jesteśmy teraz, było tak, że ktoś przychodził, na przykład Janek 12 pisał cześć i ja mu mówiłem Janek 12, coś tam, ty kurwo, bla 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 bla, a twoja matka jest jeszcze taka. Przytoczę taki przykład. Jak mnie zbanowali na YouTubie, to dzień później Jasiu organizował live'a u siebie na kanale, gdzie oglądał konferencję z High League i ja byłem na tej transmisji. Jak się pojawiłem na tej transmisji, to jeden ziomek napisał Nitro, twój syn już, Nikodem już jest pod latarnią i pracuje na rodzinę. Jakby co, Nikodem to jest mój syn, który ma 7 lat, więc no, ja mu odpowiedziałem coś w stylu, że szczam mu na łeb, nie? No kurwa, w sumie jakby na powagę tego, co on napisał, nie powiedziałem mu nic złego i oczywiście potem kolportowane były wieści, że tak, Nitro niczego się nie nauczył, szcza na łeb wykopkom. Więc no. Więc albo jest cyniczny i na przykład nie widzi niektórych rzeczy, albo jest głupcem w podstawie dwóch filmów i trzech artykułów, wyrobił sobie zdanie i mówi je dalej. Ja myślę, że Sejm to też jest takie miejsce jakby poważne, więc ludzie, którzy są cyniczni do tego stopnia, że mówią nieprawdę, albo są głupcami, że mówią to, co im ktoś podpisał, to znaczy podrzucił do zobaczenia, nieważne czy to był Twitter, czy jakiś doradca, to znaczy, że to ewidentnie nie jest miejsce dla pana tego, więc no. Jeśli dla człowieka, który jest posłem, jeśli jego wiedza o internecie, ile on może mieć? Do 4 dych pewnie. Jeśli jego wiedza jakby kondensuje się do tego, że kogoś zbanowali w internecie, Jan Kapela ma, Jan Paweł II gwałcił małe dzieci wytatuowane na klatce piersiowej, a Maja Staśko jest toksyczna. Jeśli to jest jakby twoja jedyna wiedza o internecie, to znaczy, że nie powinieneś spełniać funkcji społecznych, bo internet jest teraz bardzo ważną, jakby no w popkulturze ogólnie, w życiu ludzi, coraz więcej się dąży do cyfryzacji, więc jeśli tego momentu jest to jedyne, co wiesz o internecie, to jakby nie wypowiadaj się, nie? 31 ma, to jeszcze gorzej. To jeszcze gorzej. Bo wiesz, bo jak ktoś ma 70 lat, kurwa, i przez 60 żył bez internetu, to jestem w stanie wierzyć, że trochę ciężko mu zamiast kupować codziennie, nie wiem, gazetę wyborczą czy jakąś inną gazetę, nie wiem nawet jakie są gazety, bo ja nie kupuję, czy kupować przegląd sportowy, o, to też jest gazeta, którą ja kiedyś czytałem, to wiesz, zamiast tego jest na przykład wziąć sobie jakąś subskrypcję na tych stronach. Jestem w stanie zrozumieć, jak masz 30 lat, kurwa, i nie za bardzo czaisz, co jest w internecie, to źle o tobie świadczy, po prostu. Masz sporo starszych od niego widzów? Znaczy wiesz, to ogólnie jakby informacja, którą on podaje, że Sergiusz jedyne co robił, to nienawidził ludzi, tak jak Jan Kapela, który wyzywał papieża, tak jak Maja Staśko, to dziwnie się tego słucha, nie? Jeszcze treści były skierowane do siedmiolatków. No to jest takie, wiesz, żeby ktoś na to spojrzał i powiedział, no chuj, no niech sobie powiedział, nie? Nie jest to jakby najważniejsze wystąpienie w życiu <laughs> ani jego, ani jego partii. Tyle. Myślę, że po prostu Jak to jest w zwyczaju, po prostu powiedział o temacie aktualnym. Chuj. No, powiedział, no i chuj w to, nie? A pozew? Ja mam pozew, kurwa. Myślę, że tego nie trzeba pozywać. Znaczy ja nie wiem, bo to nagle się okaże, że nie wiem, kurwa, ktoś powie, nie no, stary, bo to, to i to. Ja nie planuję ogólnie. I myślę po prostu, że to jest bardzo dobry jakby taki case, gdzie możecie zobaczyć, że ci ludzie, którzy tam, wiesz, jeśli on za bardzo nie ma pojęcia, mówiąc o mnie, to jak on może mieć pojęcie o rzeczach, których ty mówisz, ale ty nie masz o nich pojęciach, nie? Na przykład ty wiesz, czym ja się zajmowałem. Czy byłem krystaliczny? Nie. Czy ktoś dostał czasami puncha? Dostał. Czy 8 lat temu dzwoniłem po ludziach, kurwa, i w niewymierny sposób z nimi rozmawiałem? Jak najbardziej. Czy 6 lat temu było OME, gdzie, kurwa, wyzywaliśmy się z widzami? No tak. I czasem ja, kurwa, jakiegoś zwyzywałem, czasem ktoś mnie zwyzywał. I może to nie była równa sytuacja, ale nikt nikogo nie zmuszał. To nie było tak, że wchodzisz do szkoły na live i mówisz, ty, kurwa, gruby z trzeciej C. Nie, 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 nie. Oni akurat mieli świadomość. Inną rzeczą jest, czy ich świadomość w wieku młodzieńczym, nie wiem, jak mieli 15 lat, była tak wysoka jak teraz, nie wiem, gdy mają 20, bo działo się to x lat temu. O tym możemy dyskutować. No. Więc jeśli ty zdajesz sobie sprawę z takich rzeczy, to wyobraź sobie, że są rzeczy, o których nie masz pojęcia, nie? Jakaś tam, nie wiem, polityka monetarna, jakieś tam, nie wiem, stopy procentowe, wiesz, te wszystkie, bo nie ma ludzi na świecie, którzy wiedzą wszystko.
Mam nadzieję, że kiedyś się dowiem.
Pomimo, że niektórzy się na to kreują. Nie ma ludzi na świecie, którzy wiedzą wszystko i są ekspertem we wszystkim. Jedni ładnie mówią od innych i czasami wychodzi na to, że w niektórych tematach mieli rację, nie? Więc jeśli on w takim jakby, no, błahym temacie kłamie, to gdzie go to stawia w roli reprezentanta kogokolwiek, nie? Zostań posłem i go zezłomuj. Ta, Sergiusz Górski masakruje tego. I też fajnie by było, jakby się ludzie w końcu określili, bo z jednej strony środowisko lewicowe mnie nienawidzi, bo mówią tak, że jestem antysemitą, homofobem, co tam jeszcze było, rasistą, mizoginem, jakimś uber tym, jakimś uber, że jakieś takie uber nacjonalistyczne, kurwa, poglądy mam. Zawsze na tak patrzę, mówię, kurwa, dziwnie. A z drugiej strony <laughs> prawica mówi tak, że nienawidzę państwa, chcę destabilizować rząd, opłaca mnie Soros, <laughs> jakieś tam, wiesz, jakieś tam trzy inne argumenty, więc dobrze było, jakby oni kiedyś na jakimś posiedzeniu po prostu siedli, wiesz, za zamkniętymi drzwiami, ci wszyscy ludzie, doszli do jakiegoś konsensusu, kim ja jestem, nie? No, no.
No, zobaczmy do końca, co tam powiedział.
Zbanujmy Błankę Jachirę, która na tej mównicy splugawiła, zresztą kolejny już raz, powagę urzędu polskiego posła, obrażając w haniebny sposób ojca Jana Pawła II. Do tego żądała usunięcia papieża Polaka z przestrzeni publicznej. Czas z tym skończyć. I na koniec trzeba powiedzieć sobie wprost. Nitrozyniak ma swoich naśladowców, ale ma też swojego brata bliźniaka w polskiej polityce. Człowieka, który dla osobistych korzyści posunie się do wszystkiego. Którego agresja i sianie nienawiści przekroczyły już wszystkie dopuszczalne granice i to szybciej niż ten człowiek, o którym mówię, jeździ w terenie zabudowanym.
Dziękuję, panie pośle. Pan Zbigniew Ziejewski, Koalicja Polska.
Dlatego zbanujmy również Donalda Tuska, nitrozyniaka polskiej polityki.
Bardzo proszę, panie pośle, pan poseł Zbigniew Ziejewski.
<laughs> No. No. <laughs> O. Kurwa. Wiecie, jaki jest problem? Bo ty możesz być tematem w Sejmie, nie? Problem jest taki, że oni się, wiesz, bo oni się tam wszyscy wyzywają w tym Sejmie. Jedni mają więcej racji, drudzy mniej, ale ogólnie za normalne środowisko to nie jest. I kurwa, z jednej strony źle, a z drugiej strony dobrze, no bo też fajnie, jak jest w jakimś miejscu przestrzeń na to, żeby ktoś wolno powiedział, co myśli. Więc jeśli ten ziomek to myśli, to znaczy myśli tak jak to tutaj zaprezentował, a nie mówi, bo ktoś mu jakby takie tego fikołka logicznego tam napisał, to w porządku, nie? Ja uważam, że każdy ma prawo do powiedzenia, co myśli, no ewentualnie ludzie na następnych wyborach na niego nie zagłosują. Zajebiście. No, to jest jeden problem, nie? Bo jeśli <laughs> już o mnie debatują w Sejmie, tak jak o sobie, wiesz, siebie tam wyzywają, to ja też chciałbym mieć jakieś korzyści płynące z tego, nie? Bo wiesz, bo jak tam poseł posła wyzywa, to na koniec dnia on i tak dostanie tą dietę poselską, dostanie tą wypłatę, wiesz, zapłacę mu za wyjazdy, zaproszę go do telewizji, wiesz, no. A jeśli mają mnie wyzywać i nic z tego mam nie mieć, jestem bardzo zdenerwowany, dlatego panie Łukaszu, zapraszam na streama tutaj do mnie. Proszę wykupić bilet od 10 zł w górę. Tutaj panu już pokażę. No kurwa, też chcę mieć coś z tego, proszę bardzo. Jak tu, no, tak jak mówię, no YouTube'a nie mam, niestety. No, tu pan sobie zaznaczy, gdzie pan chce usiąść, tu jest transmisja. Od 10 zł, więc no, może być 10, może być 1000. No, to już jest tak, co łaska. <laughs> Jak to tam ten. Jak to tam nasz święty papież, Ojciec Święty Jan Paweł II mówił, co łaska. No, więc u mnie jest tak samo. No.